Kochani, wesołych świąt Wielkiej Nocy życzę wszystkim. Przyjechaliśmy dzisiaj z Natsu do kościoła w Marayong. Marayong jest to dzielnica trochę daleko położona ode mnie, ale dawno nie byłem w tym kościele i to jest takie typowo polskie miejsce, typowo polski kościół. Ten został otwarty w roku 1966 i służy jako miejsce, takie typowe miejsce do spotkań Polonii, polskich Polaków. Dach nawiązuje do złożonych rąk w modlitwie oraz ma symbolizować 6 milionów Polaków, którzy zginęli w czasie II wojny światowej. Zapraszam Was do środka, pokażę Wam. Jestem teraz na parkingu, dużo ludzi, widzę, że przyjechało, wszyscy są ze święconkami. Także zapraszam Was do środka i życzę wszystkim miłych świąt. Zobaczcie, parking prawie że pełny, to cały ten tutaj ośrodek należy do Polaków, a kościół jest Matki Boskiej Częstochowskiej. Tu jakieś budowy się dzieją, tam są, myślę, jakieś szkoły. Dokładnie nie znam tego tu terenu, więc nie chcę też Wam za dużo nieprawdziwych rzeczy opowiadać. <laughs> No, podejdźmy bliżej i zobaczymy. Mamy i flagę Australii, i flagę Polski. Kiedyś tu byłem dwa razy, wiecie co, dawno, dawno temu to było. I Natsu. Natsu idzie z koszykiem. Tu mamy, słuchajcie, nasza święconka <laughs> wygląda tak. Zrobiliśmy wczoraj na szybko takie, wiecie, podstawowe rzeczy mamy. Śmiesznie było, bo Natsu, wiecie, wygooglowała i jak mi pokazuje wideo, to babka w koszyku tam miała, wiecie, słoiki wszystkiego. Kosz miał wymiary chyba metra szerokości. Co zobaczcie. Ja mówię, Natsu, nie rób takich koszy, tylko to o symbolikę chodzi, nie? Słuchajcie, flaga Polska, Australii to Omnis Moriar. W pierwszą rocznicę tragedii smoleńskiej w hołdzie prezydentowi Rzeczypospolitej Lechowi Kaczyńskiemu, Ryszardowi Kaczorowskiemu oraz towarzyszącym im w dniu 10 kwietnia 2010 polskim pielgrzymom poległym w drodze do katyńskich mogił cześć i pamięć. Polonia z Sydney. Zobaczcie, bardzo duży jest ten kościół, tam jest chyba, jak to się nazywa? Nie zakrystia, <laughs> tylko parafia. A, będzie też można wejść, słuchajcie, i kupić jakieś polskie słodkości prawdopodobnie. A, widzę, że tam już jest lajkonik, stragan, także zobaczymy, co tam będzie. Mamy jeszcze parę minut. Słuchajcie, będę tak na pół gębka mówił, bo nie chcę, wiecie jak to jest, wchodzić. Wait a second, wait a second.
Tu jak ktoś chce, może sobie przeczytać. Na chwilę tak tylko położę. Można zrobić stop klatkę i przeczytać. Patrzcie, jest i orzełek. Mamy grób. Piękny witraż. Zobaczcie, jaki wiatrak i dach. Matka Boska, Częstochowska tam. Bardzo fajnie. Patrzcie, nie wiedziałem, patrzcie, ile tutaj mamy. Ja nasz tu położę. Ale miło słyszeć, wam powiem, polski język, także zobaczymy. Porobię, słuchajcie, wam zbliżenia takie, żebyście widzieli, jak to wygląda. Zobaczcie, ten dach jest naprawdę fajny, robi robotę od środka.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Światła, były wygaszone światło w Będziemy wchodzili z Paschałem, symbolem Chrystusa, który rozświetla nasze mroki życia i naszego zła i będziemy prosili właśnie poprzez odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych, by dobry Bóg pozwolił nam nieustannie trwać przy nim, byśmy uwierzyli w to, że Jego miłość jest większa od naszych grzechów i słabości. Wysłuchajmy Ewangelii według świętego Łukasza, która dzisiaj na wieczór jest przeznaczona. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław także te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, przyjaciół, bliskich. Nowy zacznę dziś. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, zasiądź między nami przy stole wielkanocnym i udziel skończyć nowego nursing home. Także będziemy mieli gdzie jesień swojego życia spędzać. Kochani, pięknego dnia życzę, pięknej soboty życzę, pięknej niedzieli. Niech ta radość zmartwychwstania Pańskiego wypełnia prawdziwie nasze serca. Teraz klęknijmy i udzielę Wam błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem.
Okej, pasterka w tym roku zaliczona, także bardzo się cieszymy. Cieszę się, że też mogłem wam pokazać trochę polskiego miejsca takiego, bo to jest, mówię, taki typowo polski kościół, gdzie znajdują się też obok niego domy starców dla Polaków, którzy już nie mogą sami mieszkać. Właśnie tu ksiądz mówił przed chwilą, że zaczyna się budowa kolejnego, także to też miłe. Wiecie co, już jest koniec. Na zewnątrz jest taki straganik. Zobaczymy, czy jeszcze mają jakieś polskie rzeczy, może makowiec będzie. A ja jeszcze tak szybciutko przejdę do wokół kościoła i wam pokażę, jak wygląda tu po bokach, <laughs> nie? Ale właśnie wiecie co, zauważyłem, że na środku pod krzyżami są święty Piotr i święty Paweł, patroni miasta Poznań. Także Nawet tutaj mnie spotkała jakaś konekcja z miastem Poznań, nie? <laughs> Wesołych świąt. Przejdę tak po prostu dookoła wam pokazać. Widzicie, ja mam bardzo też u siebie w domu podobną Matkę Bożą, tyle bez tych gwiazdek do góry. Ale bardzo podobna i podobna też rozmiarowo. Widzicie, 966, Chrzest Polski, Ojciec Święty. Tu mamy Mieszko I, biskup Jordan. Dzieci sobie robią zdjęcia przy grobie Pana Jezusa. Bardzo ładnie to wygląda. Także zobaczcie, nawet na końcu świata gdzieś można tu przyjechać i dostać się trochę polskości. Tu zobaczcie, jaka chrzcielnica ładna. O, tu są, widzicie, patroni Poznania. Święty Piotr i święty Paweł. Ten witraż naprawdę, słuchajcie, robi wrażenie. Okej. O, teraz dopiero zauważyłem, że nie mieliśmy żadnego zielonej rzeczy. Wrócimy tą stroną. No i tak to wygląda, kochani. Pięknie. Podoba mi się bardzo. Trochę mi się w takim zakopiańskim <laughs> stylu. A okej, tu mamy stację. Stacje są tutaj do góry. Na drogę krzyżową organy, takie nowoczesne. Tu mały kącik. Jezu, ufam Tobie. I tak to wygląda z tej strony. Zobaczcie, tutaj też macie jakieś polskie informacje. Mówię, bardzo mi się ten witraż podoba. Ładnie on wygląda w tych kolorach. Okej. Ten kościół podczas... Tu proszę sobie zatrzymać i przeczytać. Tak jak mówiłem, 66 rok. Wody nie ma. Okej. Let's go, Natsu.
Dzisiaj są mieszane rodziny, słychać. Część dzieci mówi po polsku, po angielsku. Dużo, dużo miejsca. Naprawdę to jest duże, słuchajcie. To wszystko widzicie tam, dookoła, tam, tam, to wszystko należy do nich. O, tu jest ksiądz, widzę. Tu szybko uciekli pod palmę. No ale gdzie jest ten straganik?
Have a good time together. Don't eat too much. I'm planning to eat too much.
Chyba. To widzicie, był przed chwilą stragan i co, on zniknął. Koszyk babcia. <laughs> Wesołych. <laughs> Okej, tu jest toaleta. Patrzcie, jakieś informacje. Tu proszę sobie zrobić stop klatkę. Jak chcecie coś przeczytać, co się tu dzieje, zobaczymy, co tu jest, co tu nie ma. Ale tu nie ma nic, jest tylko jakieś takie miejsce spotkań, scena. Duży, duży polski ośrodek tu. I mówię, i mają i dom starców, i opieka jakaś. No, ogromne to jest. Ostatni rzut oka na zewnątrz.
Więcej mam. Bo na
Życzymy wesołych świąt wszystkim od Marcina i od Natsu i Barona. Mam nadzieję, że spędzicie je wesoło w rodzinnym gronie. Jeżeli macie rodziny, szanujcie je i kochajcie, bo to duży skarb mieć rodzinę blisko siebie. All the best for you guys. Wszystkiego dobrego.
All the best.
Happy Easter.
Happy Easter. Thank you.
Do zobaczenia.